Już po miesiącu stosowania plastrów X trzydzieści dziewięć ktoś mi zwrócił uwagę, że moje zmarszczki się jakby wypłyciły. Jakoś specjalnie nie przykładałem do tego znaczenia. Pokażę Wam moje zdjęcie. O tak, postaram się, żeby obok się zmieściło tutaj. Mam nadzieję, wkleję zaraz. I możecie sprawdzić, czy rzeczywiście się troszeczkę odmłodziłem pod wpływem tych plastrów. Czy wyglądam lepiej niż wtedy, kiedy zaczynałem oklejać się plastrami. Natomiast ja nie stosowałem Alavidy, która jest teraz taka słynna. Alavida jest teraz w promocji i ona ma niesamowite rzeczy. Ja wam przeczytam taki ze skró-, ze skrótu takiego, co ona robi. Ona rzeczywiście wpływa na wypłycenie zmarszczek, stymuluje do produkcji elastyny i kolagenu, uelastycznia skórę. Także dlatego jest bardzo fajne. Jeszcze niektórzy stosują kremy pod oczy, na dzień, na noc, jakieś z peptydami miedzi właśnie, które się wprowadza, tymi samymi peptydami, które też produkuje plaster X trzydzieści dziewięć. Ale oprócz tego, że wygładza zmarszczki, ta Alavida, która jest teraz w promocji, to jeszcze też oczyszcza przestrzeń mózgową, stymuluje pracę szyszynki, przysadki mózgowej, podwzgórza oraz układu czołowego. Reguluje układ hormonalny. Popro-, podobno się po niej lepiej śpi, ma się kolorowe sny.